Mówiłem od samego początku i to powtórzę. Celem naszym jest to, żeby było porozumienie i dialog. I nie ma powodów do straszenia, wyciągania, że wejdzie pan Gizka, będzie zwalniał, nie będzie się zastanawiał, zrujnuje wieś, zrujnuje zakład usług komunalnych, zrujnuje inne jednostki. Nie zrujnuje. Tylko weszła już normalna rada, która będzie to normalnie kontrolować i patrzeć, na co idą pieniądze. I to będziemy chcieli Państwu przedstawiać. Państwo macie prawo, płacąc podatki w gminie Warka, żebyście wiedzieli, na co pieniądze są przeznaczane i w jakich kwotach. I wszędzie są zmiany władzy i wszędzie nic się nie zawala, tylko jest dalsza kontynuacja.
Jak tam przejdę, będzie ci przeszkadzać?
Proszę Państwa, nie ma czegoś takiego, że wejdzie nowy burmistrz i zburzy wszystko to, co zostało rozpoczęte, albo to, co zostało podpisane zobowiązaniami.